Apel pamięci. Kombatanci i weterani walk o niepodległość, mieszkańcy powiatu tarnowskiego, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. dziewięćdziesiąt pięć lat temu, tu pod Łowczówkiem, żołnierze Legionów Polskich stanęli do walki o wolność, całość i niepodległość narodu polskiego i Rzeczypospolitej. Dziś my, synowie i wnukowie, stajemy na tym polu święconym krwią polskich żołnierzy. Stajemy, by przywołać pamięć o dokonaniach bohaterów, z których czynów wzrosła wolna Polska, by pokazać, że nie zapomnieliśmy o ich czynach, że pamiętamy i jesteśmy dumni z naszej historii. Do was wołam, bohaterskie córki i synowie narodu polskiego, którzy mężnie walcząc za borcami państwa polskiego, krwią i życiem udowodniliście światu, jak bardzo umiłowana jest przez Polaków wolność i niepodległy byt państwowy. Wzywam mężnych żołnierzy Tadeusza Kościuszki, legendarnych kosynierów chłopskich, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, żołnierzy księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych Piotra Wysockiego i powstańców listopadowych. Wołam generała Józefa Bema i wszystkich, którzy walcząc za wolność waszą i naszą na polach bitew całej Europy, do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Wzywam uczestników Powstania Styczniowego. Wołam powstańców dowodzonych przez generałów Romualda Traugutta, Mariana Langiewicza, Ludwika Mierosławskiego i księdza Stanisława Brzóskę. Wasz przykład dzielności i poświęcenia stał się natchnieniem i inspiracją dla pokolenia Polaków, które wywalczyła, wywalczyło wolność i suwerenne państwo. Stańcie do apelu! Was wołam, członkowie Sokoła, polskich drużyn strzeleckich, Strzelca i Związku Strzeleckiego, drużyn Sokolich oraz harcerzy i skautów. Wzywam żołnierzy pierwszej kompanii kadrowej. Wołam legionistów pierwszej, drugiej, trzeciej Brygady Legionów Polskich, bohaterów bitew pod Limanową i Rokitną. Stańcie do apelu!
Wzywam walecznych żołnierzy pierwszej Brygady Legionów Polskich, poległych w dniach od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku w bitwie pod Łowczówkiem, którzy spoczywają na tym cmentarzu wojennym. Ciebie wołam, podpułkowniku Kazimierzu Sosnkowski, który poprowadziłeś legionistów w ten historyczny bój. Stańcie do apelu! Do was wołam, żołnierze pierwszego Pułku Piechoty Legionów, majora Edwarda Śmigłego Rydza, którzy w brawurowym ataku zdobyliście wzgórze trzysta sześćdziesiąt oraz żołnierze piątego Batalionu kapitana Witolda Ścibora-Rylskiego, którzy po zaciętych bojach zajęliście wzgórze trzysta czterdzieści dwa. Wzywam żołnierzy piątego Pułku Piechoty Legionów, artylerzystów legionowych i walecznych ułanów rotmistrza Władysława Beliny-Prażmowskiego. Wołam niestrudzonych legionistów, którzy odpierając szesnaście ataków wroga, wytrwali na zdobytych pozycjach. Stańcie do apelu! Wzywam poległych w krwawych walkach pod Łowczówkiem, nad, nadodważniejszego z odważnych, kapitana Kazimierza Kubę Bojarskiego, porucznika Eugeniusza Užupisa Zagórskiego, kaprala Józefa Lesieckiego oraz wszystkich innych równie zasłużonych w walce o niepodległość, którym nie dane było doczekać odrodzonej Polski. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy Legionu Puławskiego, pierwszego i drugiego Korpusu Polskiego w Rosji oraz Polskiej Siły Zbrojnej Królestwa Polskiego, Polskiej Organizacji Wojskowej, którzy stanęli do walki o niepodległą Rzeczpospolitą. Stańcie do apelu! Wzywam obrońców ojczyzny i granic państwa, którzy u progu niepodległości nie zawiedli. Swoją bohaterską postawą i poświęceniem uchronili Rzeczpospolitą od klęski. Do was wołam Orlęta Lwowskie, obrońcy Lwowa i Galicji Wschodniej, żołnierze Błękitnej Armii generała Józefa Hallera, powstańcy wielkopolscy generała Józefa Dowbora Muśnickiego oraz uczestnicy trzech powstań śląskich. Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego z pól bitewnych wojny z bolszewicką Rosją, spod Lwowa, Zadwórza, Warszawy, Komarowa i znad Niemna. Stańcie do apelu!
Wołam wszystkich rodaków, którzy oddali swe życie za niepodległość ojczyzny. Wzywam poległych na frontach Wielkiej Wojny, w walkach o suwerenność i granice Rzeczpospolitej, których groby i mogiły są świadectwem męstwa, poświęcenia i ofiary narodu polskiego oraz ceny, jaką zapłacił on za swoją wolność, za sprawiedliwość i honor. Stańcie do apelu! Do Was zwracam się, potomni, zgromadzeni tu na cmentarzu wojennym w Łowczówku. Pomni tragicznych doświadczeń, zespólmy nasze siły w budowaniu pomyślnej i spokojnej przyszłości. Niech imiona poległych zapadają w nasze serca i umysły. Niech staną się oni wzorem w wypełnianiu naszych powinności wobec ojczyzny. Niech żołnierz polski i jego bohaterskie czyny będą dla nas przykładem wierności przysiędze w imię Boga, honoru i ojczyzny. Chwała bohaterom!
Dowódca Kompanii Honorowej na cześć i chwałę poległych i zamordowanych w obronie Polski oddać salwę honorową.
Drugi szereg do tyłu. Marsz! Salwy honorowej. Strzelaj! Wow! Salwą! Marsz! Wow! Salwą! Marsz! Wow! Salwą! Marsz! Stój! Napad! Stój! Drugi szereg wprost. Marsz!
Hasło Wojska Polskiego.